Myślę, że jakbyśmy tak dzień po dniu, na tyle, ile możemy, przeanalizowali codzienność świętego Józefa, to zobaczylibyśmy, że miał niejedną taką chwilę w życiu, kiedy mógłby stracić sens tego życia i nadzieję i nie wiadomo, co jeszcze zrobić. Dlaczego tego nie zrobił? Bo był człowiekiem autentycznej wiary. Mało tego, w kontekście roku świętego, roku jubileuszowego, który dziś przeżywamy, powiedziałbym więcej, był pielgrzymem nadziei, bo szedł z Jezusem przez swoje życie i w sposób duchowy, i w sposób fizyczny. Pełen nadziei na to, że Pan Bóg wypełni wszystkie swoje plany i zamierzenia, także dzięki Jego, Józefowej pokornej służbie. Drodzy, bycie czcicielem świętego Józefa, bycie w bractwie świętego Józefa, noszenie imienia świętego Józefa to pewne zobowiązanie. Oczywiście ogromny przywilej, ogromna łaska, ogromne dobro, opieka przemożnego patrona. To doskonale wiemy. Ale czasami może zapominamy, że to też ogromne zobowiązanie do tego, by być jak Józef, by świadczyć swoim życiem o Bogu w każdej jego chwili. Często bardzo łatwo jest świadczyć o Panu Bogu wtedy, kiedy wszystko się układa, kiedy jest wszystko pięknie i dobrze. A zauważmy, życie Józefa, które znamy z kart Pisma Świętego, pokazuje nam te momenty, w których nie zawsze było dobrze, nie zawsze było łatwo, a wręcz zwykle było niełatwo. Józef nigdy nie powiedział Bogu nie. A Bóg przecież do tego go nie zmuszał. Przecież Józef miał wolną wolę, tak jak każdy z nas. Mógł powiedzieć, a ja nie chcę, zajmij się sam, to nie moje dziecko. Mógł w kolejnych dniach czy latach, kiedy przychodziły trudności, powiedzieć dość. Już mnie, Panie Boże, zbyt dużo wrobiłeś w to wszystko. Daj mi teraz święty spokój i sam się tym zajmij. Nigdy tego nie powiedział. Choć jego wiara i zaufanie względem Boga pokazują, że nieraz Bogu mówił: Boże Ojcze, Ty się tym zajmij. Boże Ojcze, Tobie powierzam tę sprawę. Boże Ojcze, Tobie ufam bezgranicznie i oddaję się Twojej świętej woli. Zobaczcie, moglibyśmy powiedzieć te same słowa: Ty się tym zajmij.
Ale inaczej wypowiedziane. Nie chodzi o intonację głosu. Chodzi o poruszenie serca, <clears throat> w którym Józef oddaje całego siebie, swoje życie i życie rodziny, świętej rodziny, którą się opiekuje Panu Bogu. Powierza Panu Bogu. Tu w Krzeszowie wybrzmiewają słowa po łacinie, ale żebyśmy wszyscy zrozumieli. Powiem po polsku. Idźcie do Józefa. Te słowa wybrzmiewają tutaj, by nam przypominać, jak dobrym, wielkim i możnym jest on patronem. Mało tego, on wcale nie jest konkurencją dla Matki Bożej Łaskawej. Czasami ktoś może powiedzieć, no dobra, nastawiali tych sanktuariów jedno obok drugiego, do którego mam iść? Masz iść do obu. Masz iść do obu, bo to jest święta rodzina. Opiekun, Matka i Jezus Chrystus, który jest tu obecny po to, by nas karmić swoim ciałem i swoim słowem, by dawać nam swoje błogosławieństwo, by dawać nam swoją łaskę, którą wyprasza Maryja, a którą przynosi nam także święty Józef.